Jezioro Bodeńskie. No. Pięknie. Dzisiaj jeszcze taka mgła. O, a tam co jest? Może tam byśmy poszli. Idziemy sobie przejściem tutaj po schodkach. O. I zobaczcie, kościół taki remontowany. A my tutaj na górę będziemy szli. Ale chcę wam pokazać tutaj. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Piękne widoki. O, widzicie? Zobaczcie. A tu winnica. A dlaczego? Znaczy winnica. Plantacja winogron. A dlaczego? Dlatego, że Meersburg słynie z produkcji wina. To jest taka wizytówka tego miasta. A tam daleko, nie wiem czy widzicie, płynie prom. Ten port został rozbudowany w XVIII wieku. Był z początku małym takim portem, ale w miarę upływu czasu on po prostu się przebudowywał w większy. Tu też jest ten zamek. O, widzicie, tam jest zamek. On był początkowo własnością biskupów, a później już w XVIII czy w XIX wieku został przejęty przez miasto i odebrany biskupom, a przede wszystkim zostały w niego włożone duże pieniądze, bo go odrestaurowano. Słuchajcie, my jesteśmy tutaj. O ten, tu.
No to gdzie on? A pójdziemy tutaj sobie, o. Zobaczcie, jaka czyściutka woda. O, i kaczuszka. Słuchajcie, <clears throat> kupiłem sobie loda, ale zobaczcie, jakie tu piękne uliczki. Zaraz wam pokażę tego loda. To są dwie gałki. U nas w Polsce to są 6 <laughs> gałek. Zobaczcie. Waniliowo, pistacjowy chyba. Ale... O! Hello! Ale super. Jakieś wiatraczki chyba. <clears throat> Nie wiem, czy słyszycie. Tam na wieży jest zegar i wybija teraz 12. O.
Słyszycie? No już koniec. Zobaczcie, jak można sobie fajnie kuchnię umeblować. No, wszystko jest. Garki, stoły, krzesełka, fotele. No i ceny też. To nie plastik. To ręczna robota. Tu łazienka. Widzicie? Popatrzcie. Łazienka, pewny wypas. No i tu jeszcze jakieś inne rzeczy z porcelany. To wszystko z porcelany. Super. Chyba sobie coś kupię.